No widzisz, jaki ty głupi jesteś, Siara. Zarżnąłeś kurę, która znosiła złote jaja.
Widzisz, Wąski coś narobił? Urwałeś kurze złote jaja.
Ale co, Stefan, ja przecież nic.
Na szczęście, Siara, niektórzy z nas mają mózgi, które przewidują, że Siara może spierdolić najprostsze zadanie. Dlatego pod moją nieobecność mój adwokat, pan Celejewski, zadał sobie trudu i przygotował rezerwową ekipę.
Wszędzie szukaliśmy sobowtóra kilera. A oto efekty naszej rocznej pracy. Proszę. A tu mamy prawdziwą sensację. Nadeszło wczorajszą pocztą. Proszę. Z pochodzenia Kubańczyk, osiadły w Buenos Aires, w Nikaragui był dowódcą szwadronów śmierci, u siebie spalony. Chętnie przeniósłby się w spokojne miejsce w Europie. Nazywa się José Arcadio Morales, pułkownik.
Kurna, sklonowany. To ja od razu mam taki plan. Zamiast tamtego kilera, który był naszym wrogiem, podkładamy tego, który jest naszym przyjacielem. Bo kilerów dwóch nam nie potrzeba. Dobry plan?
To jest mój plan, Siara.
Czyli obaj wpadliśmy na ten sam plan. Czyli jedna sztaba pan Lipski, jedna pan Siara. Jedna sztaba pan Lipski, jedna pan Siara. I aż do wy wyczerpania zasobów.
Cztery sztaby pan Lipski, jedna sztaba Siara.
Dlaczego tak nieporówno?
Pomysł był mój, wykonanie moje, Morales mój. Darowałem ci życie, to cztery. Dostaniesz jedną sztabę, ale tylko wtedy, jeśli zaopiekujesz się Moralesem, gdy ten przybędzie.
Niech przybywa.
Przywitasz go, zabierzesz do siebie.
No dlaczego nie do ciebie?
Bo mam córkę, nimfomankę, którą muszę wydać za mąż. Dlatego mnie wypuścili.
A ja mam żonę, która się stuka z każdym, kogo zobaczy.
No! I dlatego będzie mieszkać u ciebie.